Cześć, jestem Perez, to mój kanał Szafirowe Szkiełko. Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Tak jak widzicie, broda powolutku zaczyna odrastać. I pomyślałem sobie, że nie będę stał pod tą ścianą, bo to było trochę głupie. Muszę się zderzyć z rzeczywistością, a rzeczywistość wygląda tak. No powiedzmy, bo trochę podniosłem i tak aparat, żeby nie było widać mojego, o, żeby tak było, tak jest nieźle. Tak, o, jeszcze z profilu, nieźle. Dobrze, moi drodzy, nie mam za wiele do powiedzenia na samym początku, także serdecznie zapraszam do materiału o dwóch sejkach z rodziny Sharp Edge i pokażę Wam je teraz. No i mamy Seiko Sharp Edge, tak. Po lewej stronie mamy SPB165, po prawej stronie SPB169. Z racji, że jak tego biorę i Wam tutaj pokazuję, to tarcza wydaje się być bardzo ciemna i mało widać tak naprawdę samą tarczę, to będę w większości czasu pokazywał Wam na tym białym. Do tego też gdzieniegdzie wrócę, będę wracał przy różnicach między tym a tym, także zielony jeszcze się pojawi. Ja go na razie odsuwam troszeczkę na bok, żeby nie łapał ostrości mój aparat na tym właśnie drugim. Na tym, tak jak pewnie widzieliście, dane techniczne to szkło, szafir. Tak, szkło jest szafirowe, jest płaskie i zarówno tak jak tu jest szkło, tak i mamy przeszklony dekiel. Tak, pod szkłem znajdują się właśnie, i tu jest moim zdaniem bardzo, ale to bardzo fajna sprawa, jeśli chodzi o zegarki Seiko właśnie z serii Sharp Edge. Przepiękne indeksy, przepiękne wskazówki, to wszystko się mieni niesamowicie ładnie. Tak jak widzicie, wskazówki są ostre, sięgają, wskazówka minutowa sięga prawie że do samego końca tarczy, także czytelność jest zachowana. Tutaj nawet mimo tego, że to są takie eleganckie zegarki, to jest luma. Może teraz będzie najlepszy moment, żeby Wam pokazać lumę. Znajduje się ona zarówno we wskazówkach, jak i nad indeksami. Zwróćcie uwagę, nad indeksem godziny 12 jest trochę większa ta luma. Także w ciemności również da się rozpoznać, która jest godzina. I jest to bardzo ciekawe, ponieważ zegarki eleganckie zazwyczaj nie posiadają tej lumy ani za dużo, ani no, może mają we wskazówkach. Tutaj mamy i we wskazówkach, i nad indeksami. Nie ma tego za dużo, ale jest tak wystarczająco, żeby w takim półmroku sprawdzić godzinę. Dobra.
I teraz pierwsza różnica. Tak jak widzicie tutaj w tym zegarku biała tarcza jest niebieska wskazówka sekundnika. Tak, w tym zegarku, gdzie jest zielona tarcza, mamy złotą wskazówkę sekundnika i moim zdaniem jest to taki właśnie fajny sejkowy dobór kolorów, właśnie złoty z zielonym. Także to jest bardzo ciekawe. Dobrze, dalej mamy właśnie indeksy. Indeksy są nakładane, są grubiutkie, są wypolerowane. I ten indeks na godzinie 12 jest też troszeczkę inaczej wypolerowany, w sensie jest ścięty. Naprawdę bardzo ładnie to się prezentuje. Mam nadzieję, że udało mi się uchwycić te indeksy właśnie zdjęciami makro i teraz Wam je pokazuję. Ale praca światła na tym zegarku jest naprawdę bardzo, bardzo ładna. To trzeba przyznać, że naprawdę elegancko to wygląda. Pod godziną 12 mamy nakładane logo Seiko. I o tyle, o ile na tej tarczy widać tą podstawkę, nie wiem, to poletko, na którym jest przyczepione logo Seiko, o tyle tutaj na zielonym też ono jest, ale już mniej je widać. Z racji kolorystyki nie rzuca się tak w oczy, a wiem, <laughs> czytałem na niektórych forach, że właśnie sporo osób ma problem z tym, że to logo jest właśnie na takiej podstaweczce. To mogę powiedzieć, że na tym z zieloną tarczą prawie, że tego nie widać, na tym z jasną tarczą widać i to dosyć mocno. Nad godziną 6 mamy informację, że to jest presage i że w środku znajduje się mechanizm o naciągu automatycznym. Na godzinie 3 mamy okienko daty i jest ono z ramką i tutaj mamy jasną tarczę i mamy jasne okno daty. Tutaj mamy ciemną tarczę i mamy czarne okno daty, także to jest fajne, że nie odstaje w ten sposób właśnie okno daty, że nie zachowali wszędzie na przykład białego okienka, tylko fajnie dopasowane jest do kolorystyki, czyli jest ta spójność. Tak, no i sama tarcza. Teraz Wam powiem jedną rzecz. Ogólnie jak ja widziałem zdjęcia tych zegarków, to jakoś miałem takie wrażenie, bo zawsze, ja nie wiem jak to jest, że firmy, które sprzedają te zegarki, jakoś tak średnio się przykładają do tych zdjęć. I jak widziałem na zdjęciach te tarcze, to ja byłem święcie przekonany, że to jest jakieś takie dziwne, takie plastikowe. Ale teraz jak nagrywałem ten materiał, ja go nagrywałem z jakieś 15 razy, może przesadzam troszeczkę, ale nagrywałem go wiele razy, bo próbowałem też uchwycić głębię tarczy. Informację, którą znalazłem na stronie Seiko, to było, że tarcza to jest metalowa płytka o grubości 0,4 mm, na której są podniesione i opuszczone wysokości. No i tak sobie się zastanawiałem właśnie, Jak to jest zrobione? Także dalej nie wiem, jak to zostało zrobione, jednakoż pokażę Wam, bo jak pstrykałem zdjęcia tego zegarka, to zauważyłem, że napis Presage, który jest nad godziną 6, jest elegancko nadrukowany na tej tarczy. No to też sobie pomyślałem, nie, no to tarcza jest płaska. Tylko tak to wygląda, jakby ten wzorek był po prostu nadrukowany na tej tarczy. Ale tak nie do końca jest. Rzeczywiście tutaj jest swego rodzaju głębia i są głębsze miejsca i płytsze miejsca. Teraz pokażę Wam materiał, który zrobiłem na makro i zwróćcie uwagę na ten jeden kawałek. Ja oblatywałem dookoła zegarka światłem i zwróćcie uwagę właśnie na ten jeden taki trójkącik, który teraz wskazuję strzałką, że jak światło jest z jednej strony, to to miejsce jest ciemne, z drugiej strony jest jasne, czyli to jest cień, który pracuje na tej tarczy, czyli one mają tą grubość, w sensie tą taką głębię jakby. Co jest bardzo, bardzo ciekawe i takie, no, można powiedzieć, unikalne. Może nie dla Sharp Edge'a, bo jeszcze w kolekcji Seiko są podobnie wykonane tarcze, ale właśnie moim zdaniem wygląda to naprawdę super. To też nie chciałbym, żeby ktoś się zraził po samych zdjęciach tych zegarków do samych zegarków. <laughs> A ogólnie polecam wszystkim, jeśli mają możliwość gdzieś pójść i pomacać do jakiegoś sklepu taki zegarek, no to jak najbardziej polecam zrobić coś takiego przed zakupem. Albo w ogóle, jeśli ktoś ma wątpliwość, no to polecam ten. Tylko że trzeba mieć na uwadze, że to też nie jest tak do końca turbo widoczne. Dlatego jak weźmiemy sobie ten zielony, w ogóle ten zielony, to on sprawia wrażenie, jakby tarcza była po prostu płaska, ale widać, no to teraz mam jakoś tak, o, przy tym świetle najlepiej widać. Widzicie, jak pracuje ta tarcza tam, gdzie są wzniesienia, tam, gdzie są pewne, no, obniżenia, tak właśnie bardzo, o, teraz tutaj świetnie to widać, jak pracuje światło na tej tarczy. Naprawdę moim zdaniem jest to coś bardzo, bardzo fajnego. Tak, co mamy dalej? No i tutaj na obrzeżach tarczy jest jeszcze ten wewnętrzny chapter ring, na którym znajdują się podziałki minutowe. I tak, dobra, to teraz tak, dookoła szkła znajduje się luneta. Ona jest wypolerowana. Odrobinkę, można powiedzieć, odstaje od koperty. Jest to, można powiedzieć, pół milimetra, ale jest to odczuwalne pod palcem.
Z boku koperta jest wypolerowana. Tak jak widzicie, posiada tutaj właśnie tą ostrą krawędź. Ona nie jest ostra taka, żeby można byłoby coś nią przeciąć, ale no jest ona ostra. Uszy od góry są szczotkowane właśnie nie po okręgu, tylko wzdłuż uszu. I tak to się prezentuje. Uszy są jeszcze zakończone takim ścięciem i też znajduje się tutaj polerka. Tak, potem mamy bransoletę. No i moim zdaniem właśnie i bransoleta, i koperta składa się właśnie na te Sharp Edge, znaczy na tą samą nazwę. Bransoleta składa się z ogniw pełnych i tak jak widzicie, one są na przemian satynowane i polerowane. Mogłoby się wydawać, że składa się z trzech ogniw, jedno ogniwo z trzech podogniw, można powiedzieć. Jednak wydaje mi się, że tu jest zrobione, że to jest 5 ogniw, w sensie dwa końcowe, jedno środkowe i to środkowe po bokach ma dodatkowe jeszcze wypolerowane takie pomniejsze cząstki. Bransoleta jest na piny, z boku jest wypolerowana na błysk, co elegancko pasuje właśnie do boku samego zegarka. Jak widzicie tutaj koronka, która nie jest zakręcana, posiada bardzo ładne logo Seiko, w sensie S-kę. I tak, dalej mamy na bransolecie takie małe zapięcie. Ogólnie ta bransoleta sprawia wrażenie, jakby miała być motylkowa, miała mieć to zapięcie motylkowe, ale dodano właśnie takie zapięcie. Jest to coś nowego moim zdaniem w sejkowej stajni, ale jest to naprawdę bardzo fajne. Jest to bardzo małe i dobrze wykończone, bo jak zobaczycie tutaj mamy naprawdę kawał metalu, to już nie jest taka blaszka, jest kawał metalu, który tutaj jeszcze jest wyprofilowany, jak widzicie, czyli jak założymy bransoletę na rękę, to tutaj mamy właśnie takie ścięcie, co sprzyja, że tak powiem, niepodrapaniu ręki przez bransoletę. Jeden minusik jest taki, że jak widzicie mikroregulacja, która tutaj się znajduje, to są tylko dwa piny. Jest niewiele tego, ale jak zauważycie na bransolecie są pełne ogniwa i są połówki, co powoduje, że można lepiej tą bransoletę dopasować do swojego nadgarstka na stałe, jednakoż ta regulacja taka, no, gdzie tam nadgarstek spuchnie, jest niewielka. Ale jeśli chodzi o bransoletę, to naprawdę jestem pod dużym wrażeniem, bardzo porządna bransoleta. Ogólnie takie bransolety nie kojarzą się za bardzo z Seiko i chyba Seiko już to zauważyło i ma dosyć słuchania a propos swoich bransolet i swoich akcesoriów. Także mają teraz trochę lepsze gumy i, jak już widać, bransolety. Co mamy dalej? Dalej mamy dekiel. Dekiel jest zakręcany. Ogólnie ten zegarek posiada wodoszczelność 100 metrów.
Przy niezakręcanej koronce. Koronka nie jest zakręcana. Mechanizm, który w środku się znajduje, to jest 6R35, czyli to jest ten taki dosyć wysoki model mechanizmu sejkowego, in-house'owego, którego moim zdaniem największym atutem jest 70 godzin rezerwy chodu. I to jest naprawdę bardzo fajna sprawa, ponieważ mamy w tym zegarku mechanizm o naprawdę dużej rezerwie chodu. Tak, dobra, jeszcze nie powiedziałem o jednej rzeczy. Otóż te tarcze, które tutaj widzicie, czy to zielona, czy to biała, one mają swoje nazwy. I teraz tak, biała jest to Shironeri, zielona jest to Tokiwa. I teraz tak, Shironeri, czyli ta biała tutaj, w takim wolnym tłumaczeniu to nazywa się niebielony jedwab. A Tokiwa, czyli zielona, to jest ten evergreen. Evergreen to znaczy zimozielony. Skąd wiem, że zimozielony? Nie tyle co wygooglowałem, co po prostu moja żona bardzo lubi zajmować się kwiatkami i wiem, że na balkonie mamy parę kwiatków, które są zimozielone, czyli takie, które nie zrzucają liści na zimę i są w zimę zielone. Taka informacja. Ogólnie wzór, który znajduje się na tej tarczy, nazywa się Asanoha. Asanoha, czyli to jest wzór liścia konopi. Taki dosyć, można powiedzieć, charakterystyczny w Japonii liść konopi, który ma symbolizować wzrost, ma dobro, no ogólnie dużo rzeczy ma symbolizować, ale raczej właśnie taki, z tego co się zorientowałem, to ten wzór jest umieszczany na, nie wiem, śpioszkach czy na różnego rodzaju ubrankach dla małych dzieci, który ma tym dzieciom symbolizować właśnie szybki wzrost i no, ogólnie dobro. Tak. No to teraz plusy i minusy tych zegarków. Otóż bardzo dużym plusem jest sam wygląd tego zegarka, to jak pracuje światło na nim. Niesamowicie ładnie wyglądają indeksy, które odbijają światło i razem ze wskazówkami jest to naprawdę coś bardzo, bardzo ładnego. No i do tego jeszcze ta koperta, która, o, nie wspomniałem o tym i tego chyba nie było w danych technicznych, koperta jest pokryta dodatkową warstwą ochronną przeciwko zadrapaniom, także to jest bardzo, bardzo fajna sprawa. Także jeśli chodzi o zegarek elegancki, jest to naprawdę bardzo ładnie prezentujący się zegarek. Wodoszczelność 100 metrów, rezerwa chodu 70 godzin. To są dla mnie takie największe plusy tego zegarka, czyli to, jak on się prezentuje na nadgarstku, ile może mechanizm pracować na pełnym naciągnięciu. No i wodoszczelność 100 metrów. Dla mnie by wystarczyło w takim zegarku 50, ale mamy 100, także to już jest w ogóle jak dla mnie mega, mega spokój głowy. Teraz minusy. Jeśli chodzi o minusy, to nie dopatrzyłem ich się za wielu, w sensie takim, że ogólnie mi się bardzo podobają te zegarki.
Jeden minus, no to tutaj jest taki, można powiedzieć, mikrominus, że te tarcze w niektórym świetle mogą wyglądać trochę jak plastikowe. Ogólnie jak ja już je mam w ręku, jak już sobie tutaj siedzę z nimi i je trzymam, to tak nie jest. Jednakoż mogą sprawiać wrażenie takiej plastikowej trochę tarczy. To jest taki moim zdaniem jeden z minusów. Drugi minus, no to wiem, że niektórzy mogą powiedzieć właśnie, ej, ale nic nie powiedziałeś o tej podstawce pod logo. I szczerze powiem, ona mi nie przeszkadza. Ja nie jestem fanem dawania tej takiej przestrzeni na logo, tak jak na przykład robi to Frederique Constant. I jednakoż zrozumiałbym podstawkę pod nadrukowane logo. Tutaj mamy nakładane logo. To jest nałożone logo, więc ja nie do końca rozumiem sensu tego. Ale nie przeszkadza mi. W tym przypadku nie wiem czemu, ale nie przeszkadza mi wydzielenie tej tarczy właśnie pod tą podstawkę. Co jeszcze mogę powiedzieć? I jeśli miałbym jeszcze jakiś minusik dawać, to są dwie rzeczy. Pierwsze, bardzo, bardzo dla mnie było fajnie, gdyby tu były zakręcane ogniwa i gdyby to zapięcie, no nie wiem co tu powiedzieć. No, zauważyłem, że mój nadgarstek dosyć dużo pracuje, jeśli chodzi o zmiany dnia i zauważyłem, że no, pasek bardzo dobrze mi robi, w sensie, że mogę sobie zmienić wtedy troszkę rozszerzyć, skrócić zapięcie. No tutaj to zapięcie z tymi dwoma mikroregulacjami to trochę dla mnie jest, mimo tego, że uważam, że bransoleta jest bardzo fajna, no to trochę mi nie pasuje to ograniczenie tego zapięcia. No dobrze, to teraz jeszcze Wam pokażę, jak ten zegarek się prezentuje na moim nadgarstku. Tak one się właśnie prezentują. I moi drodzy, naprawdę mam dosyć duży zgryz, jeśli chodzi o minusy. I takie największe minusy to mam, nie wiem, do samej bransolety tak naprawdę. Bo tak one są naprawdę klawe. Ja nie wiem, czy już wspomniałem, ile one kosztują, ale kosztują 4,5 tysiąca złotych. To można byłoby podciągnąć pod minus, w sensie takim, że no 4,5 tysiąca złotych to jest dużo. Jakby nie patrzeć, to jest dużo, ale dostajemy ten mechanizm 6R35, 70 godzin rezerwy chodu, mamy 100 metrów wodoszczelności w zegarku bez zakręcanej koronki, mamy bardzo nietypową tarczę, pięknie nakładane indeksy. No, moi drodzy, no jak dla mnie, no to jest spoko. No, dla niektórych cena rzeczywiście mogłaby być minusem i wydaje mi się, że jest dosyć wysoka.
I tak, powiedzmy. Dobrze, moi drodzy, no to można powiedzieć, że to na tyle. Mam jeszcze jeden zegarek, który będzie z Zatoki Zegarków, który będzie chyba za tydzień. Jeszcze będę z Victorinoxem gdzieś latał i coś z nim robił, także zobaczymy, co to się będzie z nim działo. I cóż, to tyle. No mam nadzieję, że u Was wszyscy zdrowi. Ja jestem póki co zdrowy, nie miałem jeszcze wiecie czego. Zauważyłem, że na YouTubie nie można mówić nic o wiecie czym, bo nie wiem, co się dzieje tak naprawdę, więc nie mówię. Tak na wszelki wypadek, nie wypowiadam tego słowa, żeby nie było. Pff, taki Voldemort, nie? Dobrze, moi drodzy, mam nadzieję, że wszystko u Was dobrze. U mnie dobrze, tak jak już powiedziałem. I cóż, i widzimy się prawdopodobnie za tydzień, chociaż nie obiecuję. Póki co serdecznie zachęcam do dołączenia do grupy na Facebooku Czasoholicy, do wejścia na portal Zegarki i Pasja. I cóż, bądźcie pozdrowieni, Dashbur.